No i słyszymy się w kolejnym zadaniu, tym razem zadaniu z logarytmem. Zobacz, jeżeli masz wykazać, że, no to po prostu przyjmijmy w taki sposób, że obliczymy lewą stronę i dojdziemy do tego, że lewa strona faktycznie daje nam prawą, czyli że będzie równa jeden. Na samym początku, jeżeli mamy takie zadanie, oczywiście jak masz jakiś pomysł, to działaj, zatrzymaj sobie wideo, jeżeli nie, no to możesz tutaj razem ze mną wykonać to zadanie. Oczywiście pierwszą rzeczą byłoby to, że na przykład każdą liczbę mogę zamienić jako logarytm, tak? Jedynka to jest na przykład logarytm dwa z dwa. Dlaczego dwa? Dostosowuję tutaj oczywiście do tego pierwszego logarytmu, więc najlepiej by było właśnie dostosować go, także akurat jedynka jest najprostszą liczbą, bo zawsze jak weźmiecie tą samą podstawę, jaką macie liczbę logarytmowaną, to Wam wyjdzie to samo. Tutaj podstawę mamy siedem i w zasadzie nic nie ma do zmiany, więc słuchajcie, możemy sobie od razu, o sorki, e, zapisać, że sto czterdzieści możemy podzielić na dwa. Mamy taki wzór w tablicach, jak odejmujemy logarytmy, to oczywiście dzielimy. Jeżeli masz większe problemy, to więcej rzeczy na naszym kanale oczywiście się znajduje, jeżeli chodzi o te logarytmy, także my tutaj działamy. Po prostu to dzielimy, tak? Ja może nie będę tego rozklejać na dwie, tylko po prostu zapisałam Ci to, ale już piszę, że tutaj będziemy mieć siedemdziesiąt. No i tak samo, słuchajcie, ten logarytm tutaj ostatni, możemy sobie oczywiście co? siedem z, dwa na, z dwójką przemnożyć, bo to jest wzór na mnożenie logarytmów. Mam nadzieję, że znasz. Jeżeli nie, no to jak zdajesz rozszerzenie, to słuchaj, to nawet do podstawy potrzebujesz, także weź sobie tutaj nadgoń ten materiał koniecznie. A jeżeli chodzi o jedynkę, no to po prostu mamy logarytm o podstawie pięć z pięć, co nie? No i później będziemy oczywiście to razem łączyć, pięć i czternaście. pięć i czternaście razem da nam ile? siedemdziesiąt. No dobra, no to idziemy sobie w sumie dalej. jeden przez i trzydzieści pięć możemy wymnożyć razy dwa, czyli nam tu wszędzie wyjdą, zobaczcie, siedemdziesiątki. dwa, siedemdziesiąt. E, później mamy jeden, tutaj nic na razie z tym nie robimy, nic nie zamieniamy, plus jeden przez, no i logarytm o podstawie pięć z siedemdziesięciu. Teraz w jaki sposób możemy to zamienić? Oczywiście jest wzór na zamianę podstaw, ale nie wiem, czy pamiętasz, jest taki wzór na zamianę podstaw, jego dokładnie nie ma, bo tak naprawdę do niego można dojść zapisując za pomocą ze wzoru na zamianę podstaw logarytmów, ale w zasadzie czasem to upraszcza Wam robotę, więc już Wam tłumaczę. Jeżeli mamy logarytm o podstawie a z b, to to jest inaczej jeden przez logarytm na odwrót, czyli b z a. I to faktycznie, wiecie skąd wynika? Bo jak piszemy wzór na zamianę podstaw, czyli wymyślamy sobie dowolną podstawę, którą chcemy, czyli na przykład byłoby to b, to b idzie na górę, a idzie na dół, zgodnie z wzorem. I zobaczcie, bez b to daje nam właśnie jeden, więc faktycznie tak jest, dobra? Czyli faktycznie możemy tak to stosować. Ale tutaj w zadaniu, o powoli, bo się dopiero tutaj Wam pojawia, W naszym zadaniu możemy sobie w takim razie każdy logarytm zapisać jako na odwrót, tak? siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt siedem, ale możecie też sobie stopniowo właśnie to zapisywać, tak jak Wam to rozbiłam. No i tutaj będzie siedemdziesiąt pięć tym razem. No i e, co? Przemnażamy sobie po prostu, tak? Czyli mielibyśmy dwa razy pięć, dziesięć, siedem, siedemdziesiąt. Znowu dodajemy trzy logarytmy, dlatego ja mówię o mnożeniu, bo macie to w tablicach. Jeżeli w tablicach jest wzór tylko na dwa logarytmy, to oczywiście jeżeli mamy dodać jeszcze jeden, to po prostu kolejny wymnażamy. Więc dlatego wyjdzie nam, zobaczcie, logarytm siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, no i zobaczcie, jedyneczka mamy wykazane, czyli lewa strona jest równa prawej. Co należało wykazać? Jeżeli z logarytmami masz problem, mamy tutaj fajne wideo, gdzieś tutaj powinno się pojawić, weź sobie, wróć albo przejrzyj te zadania, które mamy. Na pewno, jeżeli zawsze miałeś problem z logarytmami, uczniowie mi tak często mówią, no ja, ja to, to nie jestem dobry w logarytmie. Hmm. Nie jeden już e, mój ananas <laughs> był w stanie zrobić z siebie geniusza, jeżeli chodzi o logarytmy i polubić je bardzo, bo one są bardzo logiczne, ale jeżeli ich nie umiesz, no to po prostu to oznacza, że musisz troszeczkę więcej zadań z nich wykonać albo właśnie posłuchać kogoś, kto do Ciebie trafi z tym materiałem. Także nie poddawaj się, lecisz dalej. Idziemy sobie my wspólnie do piątego zadania. Jeżeli ktoś zrobił sam, no to super ekstra. Bardzo dobrze to dla Ciebie rokuje. Idziemy.